Dotąd nikomu nieznane, straszne wnet będą działy. Tu się trzy światy teraz spotkały, bo piekło będzie tutaj kusiło, a z drugiej strony niebo broniło. Tych, co pośrodku ludzkiej rodziny, ciekawe rzeczy więc tu ujrzymy.
Chodź tu, chodź, mówię. Patrz i ucz się, jak ludzi kusić. Specjalnie wziąłem ciebie, boś ty głupi. Nie pijesz, nie bijesz. Eee, wyprostuj się, jak do ciebie mówię.
Ale ja przecież nic nie zrobiłem.
No właśnie, Leniu, o tym mówiłem.
No ale ja się staram, więc o co chodzi?
Starasz, nie starasz, mało wychodzi. A teraz gadaj, kim jesteś?
Diabłem rogatym.
Czy lubisz niebo?
Niebem się brzydzę.
Przestań się mazać, jeszcze raz mówię, bo ja mazgajstwa przecie nie lubię. Jeszcze cię inne diabły zobaczą, nie ma zmiłuj. A teraz ruchy, robota czeka. Będziemy kusić człowieka.
A czy ja muszę?
No cię zaraz, durniu, uduszę. Zmykaj.
Czesiu, Angeliko, niedługo tata ma wrócić. Miał jeszcze parę rzeczy dokupić. Sprzątnijcie szybko pokoje swoje. Będzie wam raźniej, razem, we dwoje.
Ej, powiedz, ale mi to w głowie. Co znowu za niego będzie sprzątała? Niech sobie sprząta, pokraka mała. Nie daj się tak wykorzystywać. Nie jesteś przecież jakąś służącą chyba.
Ani mi to w głowie, niech on teraz sprząta, ja tu nie jestem jakaś służąca.
No czemu mówisz do mamy brzydko? No proszę, proszę, sprzątnijcie szybko.
Powiedz mamie, że się źle czujesz.
Nie chcę, nie będę, bo źle się czuję.
Gapisz, niech on teraz odpyskuje.
Czesiulku, chciałbyś być jaki uprzejmy?
A ty kto jesteś i skąd się tu wziąłeś?
Ja?
Przepraszam, że cię wystraszyłem i sam się najpierw nie przedstawiłem. Cześć, jestem Czesio.
Jestem diabełem.
Co ty wyprawiasz, ty durna pało? Czy cię w mózgu poprzestawiało? Masz go do złego namawiać.
Lecz to jest wstrętne.
Zaraz ze złości to chyba pęknę. Co się gapisz, maluchu wstrętny? Jest jeszcze mały, więc jeszcze święty.
Święty to tak jest w niebie?
Teraz żeś przegiął, dostaniesz górę.
Ja chcę do mamy!
W tym samym czasie dyżurny w niebie widzi, że znowu ktoś jest w potrzebie, więc stąd transmisję naszą przerwiemy i wnet stop klatkę zastosujemy.
O rany, znów włączył się pokusy czujnik, znowu grasuje diabeł rozbójnik. Anieli, halo? Jest któryś wolny? Wszyscy w terenie? No tak, stan wojny, a ja nie mogę zejść z dyżuru. Może jest ktoś z naszego chóru? Słuchajcie, są zagrożeni. Znowu jest sygnał pokusy z ziemi. Nikogo nie ma, ja tylko jestem.
No.
A ty to czego? Przestraszysz dziecko.
No nie przesadzaj, że go przestraszę. W końcu i tak go kiedyś zobaczę. Jak brak jest kadry, chętnie pomogę, bo ja mam dług przed Panem Bogiem. Ostatnio troszkę imprezowałam, więc swoich zadań nie wykonałam. Także już nie mędrkuj i pokaż mi drogę, bo jak nie ma nikogo, to wiesz, że pomogę.
No dobra, Jezus Maryja, tylko ich wszystkich nie pozabijaj. Jak jakieś anioły tutaj przylecą, poślę i tobie zaraz odsieczą.
Ty się nie przejmuj, wykonam zadanie bez twojego gadania.
O matko, ale mi się dostanie! Panie, dlaczego na mojej zmianie?
Aniele, co ty zrobiłeś? Na śmierć ich wszystkich posłałeś.
Aniołów nie ma, to ją posłałem.
To ja lecę ich ratować, a ty szybko archaniołów sprowadź.
Rozkaz! Będą za chwilę!
Akcja nieziemska, lecz już wracamy do domu, który dobrze znamy. Trwa ofensywa straszna, piekielna, lecz walczy z nimi już brać dzielna. Anieli stróże dwoją się troją, więc już piekielne moce się boją. Diabeł Boruta to nie zabawa i też aniołów przecież brakuje. Jeszcze śmierć się tutaj ładuje, tu się straszliwy konflikt szykuje. Pędzi Mikołaj, czy uratuje? Więc tu zostańmy, bo dziać się może za chwilę wiele. Mój Boże, mój Boże.
Kochaniutka, nawrzeszczysz tu trochę. Ty ciągle sprzątasz, pierzesz, gotujesz. Czy ktoś ci za to podziękuje?
Czego tak siedzisz? Powiem ja ojcu, jeszcze zobaczysz. Chyba jak proszę, to możesz mi pomóc. Sama mam ciągle robić w tym domu.
Ja nie pomagam? Ja nic nie robię? Wypraszam sobie to kłamstwo straszne.
Co się tak gapisz? Postrasz małego, niech powie matce co złego.
Chodź tu, Czesiu, nie bój, kochany. Ty masz lepiej, ja nie mam mamy.
Toś ty taki? Sam se poradzę. Krzycz, ma się wstydzić.
To tak się zwracasz do matki swojej, a więc nie będzie komórki nowej. Dopóki będziesz miała bałagan, nigdzie nie wyjdziesz. Totalny szlaban.
Tak? No to dobrze, to zobaczymy. Mogę tu sobie siedzieć nawet pół zimy.
O, jak cudownie! To są święta! O Bogu nikt już nie pamięta.
Ten mój mąż, gdzie on się podział? Nigdzie go nie ma. Szedł na zakupy, totalna ściema. Pewnie gdzieś pije z jakimś kolegą. Po co ja w ogóle wyszłam za niego?
Co one robią? Będą się biły? One się nigdy tak nie kłóciły.
Jestem, jestem.
Po coś przylazła? W niebie się nudzi?
Słuchaj ty, diable, odpuść tych ludzi.
Czyś ty zgłupiała, kościsty braku? Pędź do Iraku.
Tak? Więc ją skoszę.
A tnij sobie wezmę jej duszę.
Czy ona zabić chce moją mamę?
Czekaj, ale ja za to dostanę. Nie pozwolę zabić twoją mamę.
Natychmiast macie ją tutaj zostawić.
Po coś ty tu, Mikołaju? Co się tak gapisz? Tnijże ją wreszcie!
Ty trochę ochłoń, jeszcze za wcześnie.
Masz rację, znów by były kłopoty. To dziś już nie mam nic do roboty. Zbytnio nerwowa byłam, to mi źle na cerę robi. Wszystko przez niego.
Co się tu Co się tu dzieje?
Dzięki Bogu, są archanioły.
Całe szczęście, żeśmy zdążyli. Patrz, kto by przypuszczał, że ktoś do domu ich będzie wpuszczał.
Sam tu przyszedł, chce wszystkich skłócić. Na mnie nakrzyczał.
Widzisz nasz dziecko? Cóż, czasami dziecko zobaczyć nas może.
Ale co chcecie zrobić?
Nic szczególnego. Zaraz cię wodą święconą skropimy, kolego.
Nie, nie róbcie tego!
Skropcie i tego!
On nie zrobił niczego złego. Mamę pocieszał, a mnie obronił.
Bracie, zostań anielskim duchem.
Ja anioł?
Zaraz przed Panem Bogiem powiemy, jaki dobry byłeś, jakich z poświęceniem broniłeś.
Hurra! Ale ja mam rogi, jestem czarny.
Się, z czasem będziesz normalny.
Pozwólcie coś od siebie powiem. Masz tu ode mnie, czorcie przebrzydły, nie idziesz mnie już gnębił nigdy!
O, jest i tatuś, chodź do nas szybko.
Witaj, kochanie, witajcie dzieci, jak wam, kochani, czas serdecznie leci. Kupiłem choinkę, wybierzcie.
Mamo, to prawda, że Pan Bóg zrodzi się w naszych sercach na nowo?
No prawda, pewnie, że prawda. A skąd ty żeś to wiedział?
Anioł mi powiedział, Mikołaj, śmierć i inni anieli przed chwilą sobie stąd polecieli.
O matko, czyś ty czasem nie chore dziecko?
Nie, nie, ja jestem mediatorem.
Tyle?
Tak. Tak.